W ramach ocen ryzyka krajów zdecydowaliśmy o podwyższeniu ocen dla wielu gospodarek, dokładnie dla 26 gospodarek na świecie. Nasze oceny ryzyka krajów są podobnym narzędziem do tego, które jest stosowane przez agencje ratingowe, ale nasze oceny to nie ratingi, ponieważ po pierwsze nie jesteśmy agencją ratingową, a po drugie nie dotyczą oceny kraju jako emitenta długu publicznego, a bardziej skupiamy się tutaj na ocenie sektora przedsiębiorstw. Bierzemy oczywiście pod uwagę takie czynniki jak sytuację gospodarczą, finansową, polityczną danego kraju. Dodajemy do tego także nasze oceny poszczególnych branż, sytuacji płynnościowej w danym kraju oraz ocenę klimatu biznesowego. Oceny są na skali od 1 najlepsza, najniższe ryzyko do E ryzyko ekstremalne. Te ostatnie oceny spowodowały, że podwyższyliśmy ocenę Polski, czyli jest to tożsame, że ryzyko sektora przedsiębiorstw w Polsce obniżyło się, jest niższe, z poziomu A4 do A3. Większość krajów w Europie Środkowo-Wschodniej, tych krajów, które są dużymi gospodarkami, otrzymało również ocenę A3, chociażby Czechy, Słowacja, te kraje również są na tym samym poziomie co Polska. Natomiast w skali światowej większość podwyższeń, i to dotyczy także Polski, wiąże się z powrotem do tych poziomów przedkryzysowych, ponieważ poprzednio obniżenia oceny dokonaliśmy w 2020 roku, wtedy kiedy widzieliśmy wpływ pogorszenia sytuacji makroekonomicznej na sytuację przedsiębiorstw w Polsce, wtedy kiedy były lockdowny, było istotne tąpnięcie, obniżenie popytu. Teraz jak na razie jest to powrót do tych poziomów przedkryzysowych. Zresztą podobnie jak w aspekcie makroekonomicznym, czyli nasza gospodarka już wróciła do poziomów przedkryzysowych i sytuacja sektora przedsiębiorstw, ryzyko sektora przedsiębiorstw również jest na poziomie przedkryzysowym. Oczywiście chcielibyśmy, żeby wraz z postępującym ożywieniem gospodarczym, abyśmy mieli możliwość dalszego podwyższania ocen, nie tylko dla Polski, ale także dla naszych rynków eksportowych. Natomiast na razie jeszcze jest na to za wcześnie, aby ta ocena mogłaby być wyższa niż w przedkryzysowym 2019 roku. Widzimy dosyć duże ryzyko ze strony politycznej, relacji pomiędzy Polską a Unią Europejską. Ale patrząc tutaj na wskaźniki gospodarcze, chociażby na przypływ inwestycji do Polski, nie ma tutaj niechęci inwestycyjnej. Wiele, nie tylko jeżeli chodzi o rynek kapitałowy, ale inwestycje w wielu zakładów produkcyjnych, wielu firm, które w Polsce stawiają swoje zakłady produkcyjne. W związku z tym na pewno ten czynnik jest istotny, bierzemy go pod uwagę, natomiast w sferze realnej gospodarki on nie znajduje odzwierciedlenia, a nasz scenariusz bazowy zakłada, że uda się Polsce porozumieć z Unią Europejską i mam nadzieję, że fundusze, które w istotny sposób będą wspierały wzrost gospodarczy Polski w latach 2022, 2023, a także po części w kolejnych latach, zostaną ostatecznie Polsce wypłacone.